Druga Księga Królewska, rozdział dziesiąty. W Samarii było siedemdziesięciu synów Achaba. Jehu napisał list i wysłał go do Samarii, do przywódców miasta, do starszyzny i do opiekunów dzieci Achaba. List następującej treści. Teraz, gdy dotrze do was to pismo, macie ze sobą synów pana waszego. Macie rydwany i konie, miasto warowne oraz broń. Rozpatrzcie więc, kto z synów pana waszego jest najlepszy i najodpowiedniejszy. Posadźcie go na tronie jego ojca i bijcie się o dom pana waszego. Ogarnęła ich bardzo wielka trwoga i powiedzieli: oto dwaj królowie mu się nie oparli, a jakże my się oprzemy? Wtedy zarządca pałacu, <clears throat> zarządca miasta, starszyzna i wychowawcy przekazali Jehu tę odpowiedź. Jesteśmy twoimi sługami. Wszystko, cokolwiek nam rozkażesz, wypełnimy. Nikogo nie wybierzemy na króla. <clears throat> Czyń, co jest słuszne w twoich oczach. Jehu napisał do nich drugi list tej treści. Jeżeli jesteście ze mną i słuchacie mego rozkazu, weźcie głowy synów waszego pana <clears throat> i przyjdźcie do mnie jutro o tym samym czasie do Izrael. A synowie króla, siedemdziesięciu ludzi, przebywali u znakomitych obywateli miasta, którzy ich wychowywali. Skoro tylko listem przyszedł do nich, <clears throat> wzięli synów króla, zamordowali wszystkich siedemdziesięciu, głowy ich włożyli do koszów i posłali do niego do Izrael. Posłaniec <clears throat> przyszedł, oznajmił mu: przyniesiono głowy synów króla. On zaś powiedział: ułóżcie je w dwa stosy u wejścia do bramy aż do rana. Rano zaś wyszedł i stojąc przemówił do całego ludu. Jesteście bez winy, oto ja uknułem spisek przeciwko panu mojemu i zabiłem go. <clears throat> Lecz kto zabił tych wszystkich? Zrozumiejcie nareszcie, że nic ze słowa Pana, które on wypowiedział przeciw domowi Achaba, nie przepadnie. Pan wykonał to, co powiedział przez sługę swego Eliasza. I Jehu pozabijał wszystkich pozostałych z rodziny Achaba w Izrael, wszystkich jego możnych, zaufanych i kapłanów, tak iż nikomu z nich nie pozwolił umknąć. Następnie wstał i wyruszył do Samarii. Kiedy Jehu był w drodze, w szałasach pasterskich, napotkał braci Ochozjasza, króla judzkiego, i zapytał: kim wy jesteście? Odpowiedzieli: jesteśmy braćmi Ochozjasza i przyszliśmy pozdrowić synów króla i synów królowej matki. Wtedy rozkazał: <clears throat> pochwyćcie ich żywych. Pochwycono więc ich żywych i zamordowano ich nad cysterną w szałasach czterdziestu dwóch ludzi. Nie oszczędził z nich ani jednego.
Odszedłszy stamtąd Jehu spotkał <clears throat> Jonadaba, syna Rekaba, który wyszedł mu naprzeciw i pozdrowił go. Zapytał go, czy serce twoje jest szczere, jak serce moje w stosunku do serca twego? Odpowiedział Jonadab, tak, jeżeli tak, podaj mi rękę. Podał mu rękę, a on posadził go przy sobie na rydwanie i powiedział, chodź ze mną, a zobaczysz moją gorliwość wobec Pana. I jechał z nim na swoim rydwanie. Następnie wjechał do Samarii i pozabijał wszystkich, co pozostali po Achabie w Samarii, aż zniszczył go według słowa, które Pan wypowiedział do Eliasza. Jehu zgromadził cały lud i powiedział do niego, Achab za mało czcił Baala. Jehu będzie czcił go bardziej. Teraz więc zwołajcie do mnie wszystkich proroków Baala, wszystkie jego sługi i wszystkich jego kapłanów. Niech nikogo nie zabraknie, ponieważ mam złożyć wielką ofiarę krwawą Baalowi. Kogokolwiek by <clears throat> zabrakło, nie pozostanie przy życiu. Jehu działał w sposób podstępny, aby wytracić sługi Baala. Jehu dalej rozkazał, zarządźcie święte zgromadzenie dla Baala. I zwołali je. Jehu rozesłał posłańców po całym Izraelu i przyszli wszyscy, którzy służyli Baalowi. Nie było nikogo, kto by nie przyszedł. Weszli więc do świątyni Baala, która wypełniła się od krańca do krańca. Wtedy rzekł do strażnika szatni, wyłóż szaty dla wszystkich sług Baala, i włożył dla nich szaty. Wtedy Jehu wraz z Jonadabem, synem Rekaba, wszedł do świątyni Baala i powiedział do sług Baala, <clears throat> przeszukajcie i zobaczcie, czy nie ma tutaj z wami kogoś ze sługi Jahwe, czy są tylko słudzy Baala. Następnie wyszedł, aby złożyć ofiary krwawe i całopalne. Jehu postawił na zewnątrz osiemdziesięciu swoich ludzi i powiedział, ktokolwiek by pozwolił ujść komuś z ludzi, których ja wydaję w wasze ręce, zapłaci swoim życiem za życie zbiega. Kiedy Jehu skończył składać ofiarę całopalną, rozkazał straży przybocznej i tarczownikom, idźcie, uderzcie na nich. Niech nikt nie ujdzie. Więc straż przyboczna i tarczownicy wycięli ich ostrzem miecza, odrzucili ich trupy i dotarli aż do sanktuarium świątyni Baala. Wynieście stele świątyni Baala i spalili je. Następnie wyrzucili Aszerę świątyni Baala i spalili ją. Potłukli też stele Baala. Wreszcie zburzyli świątynię Baala i zamienili ją na kloaki aż do dnia dzisiejszego.
Tak Jehu wyrugował Baala z Izraela. Nie zerwał jednakże Jehu z grzechami Jeroboama, syna Nebata, do których ów doprowadził Izraela, ze złotymi cielcami w Betel i Dan. Przeto Pan powiedział do Jehu: ponieważ dobrze wykonałeś, co było słuszne w moich oczach, według wszystkich zamiarów mego serca postąpiłeś z domem Achaba, dlatego synowie twoi aż do czwartego pokolenia będą zasiadali na tronie Izraela. Lecz Jehu nie starał się pilnie z całego serca postępować według prawa Pana, Boga Izraela. Nie zerwał z grzechami Jeroboama, do których ten doprowadził Izraela. W owym czasie Pan zaczął uszczuplać obszar Izraela. Hazael pobił Izraelitów na całym ich obszarze, od Jordanu ku wschodowi słońca, wszystkie ziemie Gileadu, Gadytów, Rubenitów, Manasytów, od Aroeru, który leży nad rzeką Arnon, oraz Gilead i Baszan. A czyż pozostałe dzieje Jehu, wszystkie jego czyny i cała jego działalność nie są opisane w Księdze Kronik Królów Izraela? <clears throat> I spoczął Jehu ze swymi przodkami i pochowano go w Samarii. Jego syn Joachaz został w jego miejsce królem. Czas zaś, w którym Jehu panował nad Izraelem w Samarii, wynosił dwadzieścia osiem lat. Koniec dziesiątego rozdziału drugiej Księgi Królewskiej.